Krzewy liściaste zimozielone na słońce mogą być całoroczną ozdobą większości ogrodów. Można nimi obsadzić słoneczne skarpy, duże skalniaki albo mieszane rabaty. Przedstawiamy ciekawe gatunki liściastych zimozielonych krzewów, które przyciągają wzrok dekoracyjnym ulistnieniem, delikatnymi kwiatami oraz atrakcyjnymi owocami. Berberys juliany. Berberys juliany to zimozielony krzew pochodzący ze środkowych Chin. W uprawie pędy tego gatunku pokryte ostrymi i długimi kolcami dorastają do dwóch metrów wysokości. Są gęsto porośnięte przez zimozielone, skórzaste i lancetowate liście, które jesienią stają się czerwono-brązowe. W maju i w czerwcu roślina zakwita niewielkimi, żółtymi i pachnącymi kwiatami, które przyciągają motyle i inne zapylacze. Kwiaty przekształcają się w granatowe jagody pokryte sinawym, woskowym nalotem. Berberys juliany preferuje miejsca słoneczne, ciepłe i zaciszne. Najlepiej rośnie na glebie żyznej, próchniczej i lekko wilgotnej. Ten ozdobny krzew jest łatwy w uprawie i odporny na suszę oraz miejskie zanieczyszczenia. Roślina wytrzymuje spadki temperatury do minus dwudziestu stopni Celsjusza. Dobrze prezentuje się sadzona zarówno samodzielnie, jak i w grupach wielogatunkowych. Irga płożąca. Irga płożąca naturalnie występuje w zachodnich Chinach oraz w Himalajach. Długie pędy irgi szeroko się rozkładają i są porośnięte przez zimozielone, niewielkie, błyszczące i skórzaste liście. Jesienią zielone liście stają się pomarańczowe i czerwone. Pojawiające się wiosną drobne kwiaty irgi płożącej są białoróżowe i miododajne. Roślina jest najbardziej atrakcyjna, gdy obsypuje się okrągłymi, czerwonymi owocami, które utrzymują się przez wiele miesięcy. Irga płożąca to mało wymagający, liściasty, zimozielony krzew, doskonały na słońce, tolerujący wszystkie rodzaje gleb. Ta niska roślina jest odporna na suszę, zanieczyszczone powietrze oraz mróz. Jest cenioną rośliną okrywową wykorzystywaną na terenach miejskich do obsadzania klombów oraz skarp. Ognik szkarłatny. Ognik szkarłatny to krzew liściasty naturalnie występujący na obszarach południowej Europy i w południowo-zachodniej Azji. Ma gęsty, nieregularny pokrój i nadaje się na swobodne żywopłoty oraz do obsadzania skarp. Pędy ognika są wyposażone w kolce. Zimozielone, jajowate liście są skórzaste, mają ząbkowane brzegi i ciemnozielony kolor. W maju i w czerwcu ognik wytwarza dużą ilość białych, miododajnych kwiatów. Pojawiające się późnym latem okrągłe owoce tworzą duże kiście i do złudzenia przypominają owoce jarzębiny. Ognik najlepiej rozwija się w słońcu na przepuszczalnej, żyznej glebie o odczynie obojętnym lub lekko zasadowym. Krzew ten jest odporny na suszę i zanieczyszczone powietrze. Nawet jeśli zimą ognik przemarznie, to wraz z nadejściem wiosny zregeneruje się i wypuści nowe pędy. Osmantus kolczasty.
Osmantus kolczasty to ciekawy, zimozielony dwupienny krzew występujący naturalnie w Chinach i na Tajwanie. W uprawie gatunek ten dorasta do dwóch do trzech metrów wysokości i ma swobodny, szeroki pokrój. Skórzaste, zielone liście osmantusa są duże i klapowane. We wrześniu w kątach liści rozwijają się drobne, białe kwiaty. Ciemnoczerwone, owalne owoce są bardzo dekoracyjne, ale w naszym klimacie rzadko się zawiązują. Osmantus dobrze rośnie w zacisznych, ciepłych miejscach na glebie lekkiej i umiarkowanie zasobnej. Jest dość wytrzymały na mróz, ale zimą warto go osłaniać przed wysuszającym wiatrem oraz ostrym słońcem. Gatunek ten jest polecany na żywopłot oraz do nasadzeń grupowych. Dobrze znosi cięcie i nadaje się na bonsai lub topiary, czyli zielone rzeźby. Suchodrzew chiński. Suchodrzew chiński to niewysoki, zimozielony liściasty krzew, którego ojczyzną są Chiny. Dorasta do pół metra wysokości i ma gęsty, kulisty pokrój. Pokryte włoskami pędy są porośnięte lancetowatymi, błyszczącymi liśćmi. Kremowe, niewielkie i pachnące kwiaty pojawiają się w maju i w czerwcu. Następnie ich miejsce zajmują fioletowe, kuliste owoce. Suchodrzew chiński jest łatwy w uprawie, potrzebuje słonecznego, ciepłego stanowiska i przepuszczalnej gleby. Bez problemu wytrzymuje suszę, zanieczyszczone powietrze i mróz do minus dwudziestu stopni Celsjusza. Jest dobrą rośliną okrywową, udaje się w ogrodach japońskich i skalnych. Może być także wykorzystywany na niskie żywopłoty i obwódki. Trzmielina Fortuna. W naturze trzmielina Fortuna rośnie w Azji. Jej płożące pędy porośnięte są przez skórzaste, eliptyczne liście. W zależności od odmiany mogą być wielobarwne lub mieć kolor zielony, kremowy albo złocisty. Dekoracyjne liście najładniej wybarwiają się w słońcu. Gatunek ten często oferowany jest także jako zimozielony krzew szczepiony na pniu. Dzięki zaszczepieniu z trzmielin powstają atrakcyjne, miniaturowe drzewka ozdobne o atrakcyjnie zabarwionych liściach. Roślina jest tolerancyjna co do gleby. Nie jest w pełni mrozoodporna, więc podczas ostrzejszych zim warto ją osłonić agrowłókniną lub stroiszem. Trzmielina dobrze prezentuje się na rabatach, zwłaszcza w postaci krzewu szczepionego na pniu. Wykorzystuje się ją także jako roślinę okrywową lub uprawia w pojemnikach. Wawrzynek murański. Wawrzynek murański to interesujący krzew pochodzący z obszaru Karpat Zachodnich i Słowacji, który tworzy dość gęste, szerokie kępy. Ten miniaturowy krzew okrywowy rośnie powoli i dorasta do dwudziestu centymetrów wysokości przy czterdziestu centymetrach szerokości. Kruche pędy wawrzynka drewnieją od dołu. Wąskie liście są ciemnozielone i błyszczące, osiągają do trzech centymetrów długości.
Wawrzynek murański jest wyjątkowo dekoracyjny w porze kwitnienia, przypadającej na maj i czerwiec. Zakwita różowymi i fioletowymi pachnącymi kwiatami zebranymi w grona. Ta górska, zimozielona roślina wymaga gleb wapiennych, kamienistych i przepuszczalnych. Najpiękniej kwitnie w pełnym słońcu. Wawrzynek murański jest odporny na mróz oraz na krótkotrwałą suszę. Doskonale sprawdzi się w ogrodach skalnych i alpejskich oraz jako roślina okrywowa.